Blaty mam już przekrojone, znaczy biszkopt jest już przekrojony, blaty są przygotowane. Zaraz zobaczycie, co będę dalej z nimi robić. <clears throat> W pierwszej kolejności będę wykonywała dzisiaj, no dzisiaj wiadomo, że dzisiaj, będę wykonywała masę truskawkową, bo jest ona ciężka i musi iść na spód, żeby nie przygniotła naszego tortu. Więc tworzenie tortu waniliowo-truskawkowego zaczynamy właśnie od masy truskawkowej. Wszystkie produkty na masę truskawkową wyciągnęłam z lodówki, żeby były w miarę w temperaturze pokojowej. Dlaczego? Dlatego, że jak będziemy ucierać masło, to zimne masło raz, że się ciężko uciera, to pierwsza sprawa, a później będziemy do niego dodawać, do tej masy, do masła utartego, będziemy dodawać jajka ubite na parze i różnica temperatur między jajkami a masłem mogłaby spowodować fakt, że masło by się nam zwarzyło i cała masa miałaby wygląd zwarzonej masy. A tego chcemy uniknąć, chcemy mieć fajną, puszystą, pyszną masę truskawkową, w związku z tym wszystkie składniki, czyli masło, jajka, no cukier wiadomo jest w temperaturze pokojowej, więc tutaj nie ma o czym dyskutować, mają być w temperaturze pokojowej i od tego zaczynamy. Ale zapraszam do oglądania, co się dalej dzieje z moim tortem. Tortu, jeśli nie nasączymy ponczem, to może się zdarzyć, że ciasto nie pochłonie wystarczającej ilości wilgoci z masy, którą przełożymy tort, i może się okazać, że ciasto będzie po prostu w trakcie jedzenia, w trakcie konsumpcji po prostu suche i niesmaczne. W związku z tym odrobina ponczu zawsze. Wtedy ciasto jest wilgotne, wtedy super się komponuje i wiąże z masą i jest po prostu fantastyczny w trakcie jedzenia. Także poncz. Na szklankę wody Najprostszy poncz. Na szklankę wody słodzę bardzo mocno cukrem. Dodaję również wyciśnięty sok z cytryny. Tu już do smaku. Jeśli chcecie bardzo kwaśny, dużo, jeśli chcecie średnio kwaśny, no to tego soku z cytryny niewiele. I jeśli na przykład jest to tort dla dorosłych, dodaję również kieliszek czystej po prostu wódki. Lub jeśli macie ochotę, na przykład robicie tort kokosowy, to może być to jakiś likier kokosowy, wtedy super się to zgra. Także to wszystko mieszam i po odrobince łyżeczką nasączam nasze blaty biszkoptowe. Może to być też herbata z cytryną, mocno posłodzona, można nasączyć. Może to być woda z samym sokiem cytrynowym, bez cukru, ale wtedy może być zbyt kwaśne. Może to być woda z wódką posłodzona. Kwestie co do ponczu są jakby kwestią gustu. Ja robię, przepraszam, najprostszy, czyli woda posłodzona z sokiem cytrynowym. Do tortu akurat dla dzieci i do tortu truskawkowego będzie idealny. Zaraz pokażę, jak to zrobić. Do przygotowania masy truskawkowej będę potrzebowała w tym wypadku, ponieważ będę również masą truskawkową wykańczała torta, będę potrzebowała 1,5 kostki masła i około pół do 3/4 szklanki cukru. W przypadku mas używam cukru pudru. Więc wrzucam wszystko do urządzenia miksującego, tutaj u mnie mikser, i miksuję na bardzo puszystą masę. Masło musi być, jak spróbujecie odrobinkę masła, masło musi być puszyste, po prostu pianka. Sobota rodzina odkurza, sprząta dom na całego, w związku z tym przeszkadzają mi skutecznie w miarę cichym i spokojnym nagrywaniu, ale to nic, mam nadzieję, że sobie jakoś poradzimy. No więc moje masło jest już super utarte. Już Wam pokazuję, jak to wygląda.
Moja masa w zasadzie już jest gotowa. W zasadzie, gdyby mi się już więcej nie chciało, to mogłabym zakończyć ten etap, czyli dobrze wtarte truskawki w masę maślaną. Już Wam pokazuję. Brakuje jeszcze troszkę cukru, bo próbowałam. Można dodać odrobinę cukru, pudru, czy jak tam kto woli do smaku i w zasadzie można by zakończyć proces produkcji tejże masy truskawkowej. Natomiast jak dla mnie ona jest zbyt truskawkowo-maślana. Dodam do tej masy jeszcze ubite na parze jajka, które spowodują, że ta masa stanie się jeszcze taka bardziej puszysta. Bardziej puszysta, taka bardziej miękka, taka przyjemna w smaku. Jajka w całości, tak jak na biszkopt, ubijam. 3 jajka do tej mojej masy. 3 duże jajka, 3 łyżki cukru zwykłego kryształu ubijam. Potem dobiję te jajka na parze. I w trakcie ubijania spowoduję, że one przestygną. I takie przestygnięte dodam już do masy naszej maślanej. I w zasadzie to będzie koniec, potem jeszcze tylko dosłodzenie do smaku i to będzie koniec, jeśli chodzi o masę truskawkową. Także zobaczcie, jak to będę wykonywać. Teraz już takie mocno ubite jajka z garnkiem wstawiam na drugi garnek na parze i tam dobijam. Jajka urosną nam jeszcze bardziej. Zaraz Wam pokażę.
Proces ubijania jajek na parze nie może trwać zbyt długo. W momencie, kiedy wstawiacie garnek z jajkami na garnek z gotującą się wodą, wyłączcie źródło ciepła, bo jeśli będziecie cały czas w trakcie ubijania, woda będzie się gotowała pod tymi ubijanymi jajkami, to <laughs> one się Wam w końcu ugotują. Także wyłączamy źródło ciepła. Proces ubijania trwa około 5-7 maksymalnie minut, aż zauważycie, że masa wyraźnie gęstnieje i wyraźnie się jej robi tak bardzo dużo. To będzie znak, że uzyskaliśmy ten właściwy efekt. Także jajka ubijamy na wysokich obrotach mikserem 5-7 maksymalnie minut i spróbujcie. Jajka powinny być wyraźnie ciepłe, ale nie gorące. Zobaczcie efekt, jaki ja uzyskałam. Jest tak gęsta, że aż robi wrażenie, sprawia wrażenie, zresztą sami to ocenicie, że jest niemalże tak gęsta i sztywna jak ubite białka. <clears throat> Co teraz? Teraz jeszcze delikatnie ubijamy jajka, schładzając je, bo nie możemy takich ciepłych jajek dać do masła, które niestety schłodziło się i zgęstniało, zesztywniało przez dodanie surowych truskawek, bo by się nam po prostu zwarzyło. Także teraz chwilkę odczekujemy, żeby jajka się wystudziły, żeby miały taką neutralną temperaturę i będziemy je powoli dodawać do naszej masy truskawkowej. Co jeszcze z takiej bazy, którą mamy? Oczywiście bez truskawek, czyli mamy utarte masło z cukrem pudrem, ubite jajka, dodajemy, wmieszujemy ubite jajka w nasze świetnie utarte masełko i możemy dodać wiórka kokosowe, wtedy będziemy mieć masę kokosową. Możemy dodać gorzkie kakao, będziemy mieć masę kakaową. Taką masą kakaową możemy przełożyć wafle, andruty, po krakowsku się na to mówi andruty, czy te wafle tortowe, poprzekładać.
Świetnie smakują, moja rodzina uwielbia. Gdybym robiła je codziennie, jedliby codziennie, oczywiście tyliby codziennie. No to taki oczywiście żart. Robię je stosunkowo rzadko, bo są kaloryczne, ale są po prostu przepyszne. Czyli taką masę możemy, bazę masową możemy sobie urozmaicić w dowolny dla nas sposób. Możemy dodać karmel. Możemy dodać karmel, czyli kajmak ten z puszki do takiej masy i przełożyć również andruty, można przełożyć torta, biszkopta. Możemy do takiej bazy maślanej dodać serek, na przykład mascarpone i będziemy mieć masę serową, troszkę bitej śmietany. No, możliwości tutaj na takiej bazie jest mnóstwo. Ważne, żeby poprawnie wykonać bazę. Wtedy nasza fantazja nas tutaj nie ogranicza i robimy sobie masy takie, jakie się nam podoba, jakie lubimy, jakie chcielibyśmy mieć. Także zaraz zobaczymy, co się będzie dalej działo. Masa jajeczna, jak widzicie, jest już ubita i będziemy teraz łyżka po łyżce dodawać do naszej masy truskawkowej, która się w tej chwili kręci jeszcze. Oczywiście wystudzona masa jajeczna, pamiętajcie o tym, bo inaczej się nam zważy. I teraz łyżka po łyżce bardzo delikatnie mieszamy. Drugi rodzaj masy, który będziemy przygotowywać, będzie na bazie bitej śmietany. Mały kubeczek śmietany 30 ubiję z 1/4 szklanki cukru pudru. Dodam do tego serek mascarpone, ocenię, czy w smaku jest dobry, czy trzeba coś dosłodzić. Także to będzie taka lekka, lekka masa śmietankowo. Oczywiście cukier waniliowy, żeby nadać troszeczkę smaku waniliowego. Odrobinkę żelatyny, żeby usztywnić tą masę, bo jest ciepło i żeby masa się nam nie rozpłynęła. Już pokazuję, jak to będę robić. Czyli najpierw śmietanę kremówkę ubijam zwykłym mikserem, żeby nie przebić śmietany, bo z takiej śmietany najszybciej zrobi się nam masło, jeśli je przebijemy.
Jest już ubita, będziemy dodawać do tego serek mascarpone, mały kubeczek, również 250 gram. Masa już nam super zgęstniała. Dodałam jeszcze cukier waniliowy do niej oczywiście, bo zapomniałam Wam powiedzieć, żeby nadać troszkę smaku waniliowego. Zobaczcie, jest bardzo gęsta. Natomiast dodam do niej dla bezpieczeństwa, żeby się nam nie rozpłynęła, odrobiny żelatyny rozpuszczonej w wodzie. Myślę, że łyżeczka, półtorej łyżeczki maksymalnie wystarczy. Czy będzie smakował? Zaraz ocenią to goście. <laughs> Zobaczymy po rozkrojeniu, jak się tort prezentuje. Mam nadzieję, że będzie smaczny. A Was zapraszam na dalszy pokaz, jak zrobić tartoletkę. I oczywiście nasze Pawlowe lucynowe, o których zupełnie zapomnieliśmy, bo skupiliśmy się na stworzeniu naszego tortu. Ale o tym za chwilę w dalszej części. Pa!
Bo ona się gdzieś tam pogubiła, bo Mogę zobaczyć?
Dobrze wygląda.
Nie, no teraz to nie wiesz.
Tylko nie dmuchaj, bo zaraz zdmuchniesz znowu. No idź. Idź, są już wszystkie.
Bo jak chciałam coś
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Lat 100.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A kto? Kalina!
Wow, brawo!
To co, tam kroimy, czy
A krój se gdzie chcesz.
będziemy kroić w kuchni i podawać?
No to będzie na mnie.
No.
Dzięki. Takie cienkie chyba, nie?
Cienkie, cienkie pewnie, że tak.
Bitą śmietaną?
A już też.
No to super, no. Ja cię. Musisz chyba namoczyć mi ten nóż w dobrym wrzątku. No popatrz się. Trudno, jakie będą tutaj pytania.
O, talerzyk brudny, zaraz go przetrę.
Nie wygląda źle.
No. No, bo to było wtedy, co robiłam od tyłu.
To będziemy
Ale potem sobie stanęłam właśnie, bo ja nie wiedziałam, wtedy mi dopiero Klaudia powiedziała, że mogę tańczyć. To nie ja robiłam, tylko Klaudia.
Chcesz podawać sztafetę?
Ale mamy fajny siedział
Miałeś balony?
Tort.
Bardzo dobry, pyszny.
Bardzo dobry?
Tak.
Kto tak mówi?
Wszyscy.
No to dobrze.
Filmu.
<laughs> Jak dla filmu?
A ja jem drugi kawałek. Gruba będę przez ciebie.
A tam. Tu nie ma nic tłustego i co tuczyć.
Na zdrowie, jak ktoś chce jeszcze, to mówić.
Tak jest, dokładkę brać.